Witam serdecznie, szanowne panie i panów. Proszę zobaczyć na ten wykres. Oko cieszy, co się dzieje. 3,91 za dolara amerykańskiego. Cieszy duszę, cieszy oko, cieszy oczywiście także nasz portfel. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Mocniejsza złotóweczka oznacza, że możemy za złotóweczkę kupić więcej dolarów amerykańskich. To jest bardzo, bardzo, bardzo dobre, szanowni państwo. Oczywiście my się cieszymy z umacniającej złotówki, ale oczywiście życzymy szybkiego powrotu do zdrowia. Miejmy nadzieję, że premier Słowacji wyjdzie z tego nieszczęsnego zdarzenia, które miało dzisiaj miejsce, a tym, którzy jeszcze tego nie wiedzą, szanowni państwo, premier Słowacji został postrzelony 3 razy. Podobno dostał 3 kule. Miejmy nadzieję, że to nie będzie nic takiego, co zagrozi życiu premiera Słowacji, że wyjdzie z tego, że miał kamizelkę, że przeżyje. Jesteśmy ze Słowakami. Jakże to jest dla nas pod kątem etnicznym i językowym naród bliski. Także jesteśmy ze Słowakami, jesteśmy z premierem Słowacji. Jednak przejdźmy do naszych tematów. Z jednej strony no, w Słowacji no niestety tragedia. Z drugiej strony u nas złotóweczka się, szanowni państwo, umacnia. Proszę zobaczyć, przepiękny widok. To jest cudowny widok. Ja po prostu naprawdę, to jest piękny widok, 3,91. Proszę zobaczyć, za nasze złotóweczki będziemy mogli kupić znacznie więcej dolarów amerykańskich. Za nasze złotóweczki będziemy mogli kupić więcej towarów. I teraz powstaje pytanie, czy polska złotówka umocni się jeszcze mocniej, aniżeli 3,91, obecne 3,91. Zanim, szanowni państwo, do tego przejdę, czy polska złotówka umocni się jeszcze mocniej aniżeli dzisiejsze 3,91, więc w kantorach dają tylko już jakieś 370 zł. Proszę to zrozumieć, że w danym momencie w kantorach dają około pi razy drzwi 370 zł. Są takie, w którym dają 365 zł za 100 dolarów amerykańskich. To już nie jest 500 zł, to jest gigantyczna różnica. Ale zanim do tego przejdę, zapraszam wszystkich do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę i także tych, którzy już zasubskrybowali, oczywiście dziękuję im za to, że jesteście ze mną, bo już jest nas prawie 10 tysięcy.
Jeszcze tylko 150 subskrypcji do 10 tysięcy, także jeżeli ktoś subskrybuje, a nie kliknął w dzwoneczek notyfikacyjny, a nie chciałby omijać następnych produkcji z Formuła Nieruchomości, to oczywiście zapraszam do kliknięcia w dzwoneczek notyfikacyjny, notyfikuj wszystko, czy też notyfikuj all, w zależności czy masz po angielsku, czy tam po polsku, i wtedy YouTube będzie wysyłał powiadomienia. I oczywiście standardowo wszystkich, którzy chcą, aby nasz naród rósł w siłę, mądrość, w bogactwo, zapraszam do takiego małego czynu, który Państwa nic dosłownie nie kosztuje, a naprawdę pomoże nam, zasieje ziarno w Rzeczypospolitej, w dzieciach naszych. Jakie dzieci, takie Rzeczypospolite. Coś jakoś tak to szło, chyba to był Michał Rej, nie pamiętam, szanowni Państwo, ale wiem jedno, zapraszam do udostępnienia na Twitterze, na Facebooku, wszędzie gdzie się da, w WhatsAppie, w Messengerze wysłać do swoich znajomych. Jeżeli nie mamy tych social mediów, nie mamy WhatsAppów, Messengerów, nie mamy tego wszystkiego, to wyślijcie, szanowni Państwo, w SMS-ie, w mailu, jeżeli macie taką możliwość. Przechodzę w takim razie dalej. Szanowni Państwo, i teraz jest pytanie, co się stanie z dolarem amerykańskim? Co się stanie z dolarem amerykańskim, a właściwie co się stanie ze złotówką, bo złotówka nie ma jakiegoś wielkiego wpływu na dolara amerykańskiego. Złotówka jest małą walutą. Złotówka nie jest dużą walutą. Oczywiście jest dosyć ważną walutą tutaj w skali europejskiej, bo jest jedną z niewielu walut oczywiście, bo przecież tutaj króluje euro, obok polskiego, obok euro mamy funta brytyjskiego, mamy koronę norweską, mamy koronę czeską. Do niedawna mieliśmy kunę chorwacką, już jej nie ma. Mamy koronę szwedzką, mamy koronę duńską, mamy franka szwajcarskiego, prawda? Więc no, ta waluta no, jest dosyć ważną walutą, ale nie jest jakąś taką walutą bardzo ważną, jakąś światową. No, nie jesteśmy jakąś potęgą gospodarczą, jeżeli chodzi o naszą walutę, mimo tego, że nam się wmawia, że jesteśmy, <laughs> no za Gierka też się nam wmawiało. No ale o co chodzi? Chodzi o to, szanowni Państwo, o proszę zobaczyć, dalej się umacnia, osłabia. O co chodzi, szanowni Państwo? Przede wszystkim trzeba zrozumieć, o czym mówiłem wcześniej. A mówiłem wcześniej o tym, że jeżeli spełni się formuła, która się zawsze spełnia, tu mamy większy wykres, zawsze spełnia, znaczy się, która zawsze się spełniała od półtora roku, tak jak tutaj pokazuję, jak raportuję, jak przekazuję te wideo, informacje dla Państwa, to spełnia się taka formuła, jeżeli Państwo tego nie wiedzą, ja ją nazwałem formuła złoto, polski złoty, dolar. I według tej formuły, którą obliczyłem, dolar amerykański powinien spaść do około 3,60, 3,65, może 3,55, czyli w kantorach powinni dawać pi razy drzwi 340, 350 złotych, 330 nawet w szokujących takich sytuacjach, 330 zł za 100 dolarów amerykańskich. No zwyczajnie polska złotówka powinna się umocnić do około 3,60, 3,50, pi razy drzwi. Dlaczego miałaby się tak umocnić? No dlatego, że dolar amerykański zwyczajnie stracił do złota, a gdy dolar amerykański traci do złota, to wtedy zyskuje złotóweczka, prawda? Jest taka zasada, którą Państwu tutaj przekazuję, pokazuję od półtora roku, już właściwie od 2 lat prawie. Oczywiście o niej wcześniej też pisałem, no ale teraz mówię tutaj do Państwa, aby to było tak wyraziście. I jest głos, i jest nagranie. Tak więc to jest takie wyraziste, że na pewno zostanie z nami, że każdy będzie o tym pamiętał. Tak więc widzimy, co się dzieje. Złotówka się umacnia, ale jak ona może mocno się umocnić? No do 3,60, pi razy drzwi, do 3,50, chyba że coś się będzie działo z polskim złotem. A dlaczego? Powtarzam jeszcze raz, do znudzenia. Proszę, proszę zobaczyć. Tu jest wykres złota, tu jest wykres złota. I to złoto jest w danym momencie bardzo drogie. To jest wykres złota od 2019 roku akurat. Proszę zobaczyć. Tutaj mamy najwyższą cenę złota, która była z nami bardzo długo, od 2020 i to złoto się nie przebijało przez tą cenę. No i wreszcie się przebiło tu do 2500 prawie dolarów za jedną uncję. I co w związku z tym? No w związku z tym powinna się spełnić, no zazwyczaj spełnia się formuła w takiej sytuacji, gdy dolar tanieje, to także do złota, to także tanieje do złotówki. No i wszystkie filmy, które robiłem, no sprawdzały się, prawda? Te prognozy się sprawdzały, że gdy złoto podrożało, to także drożała złotówka. No i w jakich parametrach ta złotówka drożeje do dolara amerykańskiego? No w takich parametrach, ja już to obliczałem, ja nie będę, 3 razy obliczałem, już nie będę następny raz tego obliczał. I w tych parametrach nam wychodzi, że ta polska złotówka powinna się umocnić do pi razy drzwi 3,60. Tylko że w danym momencie, no od tygodni mamy, czy też może od miesięcy, mamy straszne opóźnienie właśnie w umacnianiu się tej złotówki. Ona się troszeczkę umacnia, troszeczkę potem słabnie, umacnia, słabnie, umacnia, słabnie, no ale finalnie kręci się wokoło poziomu 4 zł za dolara amerykańskiego, więc jeszcze formuła złotówka dolar złoto się nie spełniła.
No jeżeli ona się spełni, no to ten dolar będzie po 3,60, 3,70, 3,50, kto wie, może nawet 3,40. Pi razy drzwi, prawda? Pi razy drzwi, bo to nigdy nie jest tak dokładnie. Tak? Ta złotówka się umacnia bardzo często z dłuższym poślizgiem. No teraz ten poślizg to jest makabryczny, makabryczny poślizg, prawda? To jest makabryczny poślizg, ona się jeszcze nie umocniła. No dzisiaj jest 3,91, więc w kantorach dają te 360 zł, no ale jeżeli spadnie do 3,60 czy do 3,50, to w kantorach będą dawali 330 zł za 100 dolarów amerykańskich. Tak więc, szanowni państwo, tak. Złotówka dzisiaj jest słaba. Złotówka dzisiaj jest słaba. Złotówka dzisiaj jest słaba. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. I jeżeli będzie miała się, proszę zobaczyć, jeżeli będzie miała, to jest PLN USD, jeżeli ona będzie miała spełnić swój warunek, to się umocni, proszę zobaczyć, to się umocni do 3,60. A jeżeli to się nie spełni, no to Houston mamy problem. Coś jest nie tak, prawda, wtedy to oznacza, że wtedy ta formuła już, proszę zobaczyć, ona się umacnia z tego totalnego zawalenia. No widzimy tutaj na tym wykresie, że polska złotówka jest na totalnym spadku. Polska złotówka jest zawalona, dosłownie zawalona, prawda? Polska złotówka jest na totalnym dnie. Taka jest rzeczywistość. Polska złotówka jest na totalnym dnie. Tak widzimy, ona jest na dnie. Tutaj jest dno, tu kiedyś było takie dno, tam w 2000, no ale wtedy to była w ogóle, tutaj to była inna gospodarka, to był inny świat, tego tak zbytnio nie liczyć, prawda? Nie można zbytnio tam tego 96, 5, to były takie dziwaczne czasy, czy potrzebne, czy niepotrzebne, to już druga sprawa. No i tutaj mamy dno, mamy to dno tego dolara, tej polskiej złotówki. Widzimy, że tutaj jest na dnie, więc jeżeli ona będzie szła do góry, to ona będzie się umacniać, prawda? Będzie się umacniać. No, ona powinna się umocnić do 3,60, chociażby względem tego parametru, względem tego azymutu ceny złota do dolara amerykańskiego. Tak więc oczekujemy, może to już wreszcie puściło, a może nie puściło, a może nie puściło, a jeżeli nie puściło i nie puści, to znaczy, że koniec z formułą polski złoty, złoto, dolar i wchodzimy w jakąś inną erę, nie wiem, zapaści złotówki, nie wiem, upadku złotówki, nie wiem, wejścia do strefy euro, coś w tym stylu, prawda? Coś w tym stylu. Dalej, bo przecież dalej złotówka widzimy, dalej złotówka jest w tych, popatrzmy, to jest taka szyna, dalej złotówka jest w tej, w ramach trendu zapadającego się, prawda? Proszę zobaczyć, to jest trend zapadający się polskiego złotego, złotówka się osłabia, Rośnie, osłabia, rośnie, osłabia, rośnie. To jest trend zapadający się. Osłabia, rośnie, osłabia, rośnie. No i jak ona sobie może tutaj dojść, powiedzmy tutaj sobie troszeczkę przekroczy i pewnie potem ją zawalą, jeżeli mamy gospodarkę taką jakąś dziwaczną, prawda, oni ją zawalą, potem ona znowu urośnie. No i jest opcja, w której tutaj ją znowu zawalą, przyjdzie czas, gdy ta złotówka się zawali, gdy ta złotówka się zawali. Jeżeli mamy sytuację, w której mamy rząd, który chce wejść do strefy euro, bo tylko i wyłącznie wejdziemy do strefy euro, Polacy się zgodzą, jak polska złotówka jest zniszczona, tak? Przećwiczyliśmy to, co robią Polacy w 2020 roku. Można było zamknąć gospodarkę z takich i takich powodów. W 2022 roku można było wpuścić do Polski 10 milionów ludzi bez sprawdzenia z takich i z takich powodów, a wprowadzić euro będzie można, gdy się zniszczy polskiego złotego, prawda? Tak więc najpierw czeka nas umocnienie na przykład do 3,50. Jeżeli będzie rząd Donalda Tuska, a rząd Donalda Tuska będzie chciał zniszczyć polskiego złotego, aby wejść do strefy euro, no to potem z tego 3,50 znowu zawalą na 4,50 i 5, to tam się niby wymknie spod kontroli, prawda? No i wtedy wejdą do strefy euro. Ale jeżeli rząd Donalda Tuska nie chce wejść do strefy euro, no to dolar to może być bez problemu po 3 zł, nawet po 2,90 bez żadnego problemu może być dolar amerykański. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. On będzie sobie wtedy tak chodził, proszę zobaczyć, będzie sobie tak chodził wtedy. On będzie sobie tak chodził. Jeżeli nie wejdziemy, jeżeli Donald Tusk nie chce zniszczyć złotówki, no to ta złotówka sobie będzie tak chodziła, tak bum, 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 bum. Znaczy, no nie tak mocno, oczywiście ja nie chcę, żeby tutaj ludzie dosłownie to brali, że to będzie tak na 100%, bo szanowni państwo, to są prognozy, tylko mówię, że mamy takie opcje, możemy pójść w celu zawalenia złotego, a możemy pójść w kierunku tak balansowania, prawda? I będziemy balansować tak. Teraz umocnią do 3,60, potem zawalą do 4, znowu tam do 4,50, potem znowu bum, bum, będzie tak, wiecie, zimno, gorąco, zimno, gorąco, zimno, gorąco. No ale ta złotówka będzie balansowa między wtedy 3 a 4,50 powiedzmy, prawda? Tak będzie sobie balansować, no nie? Tak będzie sobie między 3 a 4,50. Taka jest opcja politycznej opcji, gospodarczej opcji, która chce mieć złotówkę raz drogą, raz tanią.
Aby raz móc sprzedać, a raz móc kupić, prawda? Ale to jest opcja, która nie chce wejść do strefy euro, tak? Opcja, która chce wejść do strefy euro, no to moim zdaniem jest tylko jedna, jedyna możliwość, żeby wejść do strefy euro w danym momencie, to po prostu wystraszyć ludzi, zawalić złotówkę, podwyższyć oprocentowanie do 15% Narodowego Banku Polski i wtedy powiedzieć, no słuchajcie, no, wejdźmy do tej strefy euro, wymieńmy te wszystkie złotówki, tam pal licho, że będziemy biedakami, dzięki temu wejdziemy do euro, to kredyty hipoteczne będą oprocentowane nie 30, a 5, prawda? No i potem się wszyscy zaczną zadłużać, będziemy mieli Grecję 2 albo nawet gorzej, no bo generalnie w Grecji nie ma takiej zimy, jaka jest w Polsce, bo w Polsce mamy minus 15 i będzie trzeba zaciągać te kredyty na ten gaz, prawda, na tą benzynę i będziemy mieli lata 90., które właściwie pod wieloma kątami już dawno wracają przez ostatnie 3 lata. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce i nie zapominajmy o rozpowszechnianiu tego filmu z linku na swoich social mediach. Cześć!